Cześć, cześć, z tej strony Atria z Ziołowego Zakątka. Dzisiaj chciałam Wam opowiadać o wosku pszczelim. To jest wosk pszczeli, jest bardzo piękny i chciałam Wam powiedzieć, do czego się go może, do czego się nam może przydać, gdzie go kupić yy, i jak go chcecie kupić i dlaczego możecie chcieć go kupić. Więc tak, to jest wosk pszczeli, można go spotkać w różnych, w ogóle super pachnie, tak miodowo. <coughs> Oj, przepraszam, moje zdrowie jednak nie jest do końca jeszcze jakie powinno być. Chyba się miodu powinnam napić. O! I to jest wosk pszczeli naturalny jak najbardziej. Można go kupić w takich płatach, jak widzicie. Można też go kupić w takich bryłach, jak sztabki złota, albo w kuleczkach, na przykład do zastosowań kosmetycznych. Ja ten wosk kupiłam w sklepie pszczelarskim. Jest taki sklep pszczelarski w Krakowie na Placu Szczepańskim i sprzedaje się go na kilogramy. Natomiast można go kupić na Allegro i tak dalej. Taki wosk ma wiele zastosowań. Oczywiście można sobie zrobić świeczkę. Będziemy robić świeczki na Ziołowym Zakątku, będziemy. To jest bardzo proste, dajemy gwint i rolujemy. Można również używać go jako bazy do kosmetyków i między innymi z tą myślą kupiłam wosk, ponieważ wosk pszczeli jest po pierwsze zagęszczający, po drugie ma takie właściwości mocno łagodzące, natomiast po trzecie jest emulgatorem, czyli taką rzeczą, która łączy ym, frakcję wodną z frakcją olejową, ponieważ wszyscy wiedzą, oliwa jest sprawiedliwa i zawsze na wierzch wypływa, więc olej nie łączy się z wodą, czy tam właśnie z frakcją wodną, natomiast możemy to połączyć tak samo jak możemy zrobić majonez. I jednym ze sposobów, ekologicznym sposobem jest właśnie używanie tego typu wosku pszczelego. Wosk pszczeli nadaje się też do przygotowywania różnego rodzaju prezentów świątecznych i też będziemy to robić, więc tak to wygląda. Pachnie przecudnie, jeżeli nie macie uczulenia na tego typu rzeczy, to gorąco polecam. Do tej pory używałam go między innymi w balsamie do ust, więc no, bardzo dobrze się sprawdza, więc tak wygląda wosk pszczeli. Zapraszam Was wkrótce do różnych filmów z jego wykorzystaniem. Cześć, do usłyszenia w Ziołowym Zakątku. Hej, hej!